Witajcie. Dzisiaj jedziemy na pierwsze badanie krwi, żeby zbadać progesteron. Zobaczymy, jak to pójdzie, ponieważ Nala nie lubi pobierania krwi. Za każdym razem potrafi się tak spiąć w sobie, <laughs> że jej krew po prostu nie leci i ciężko jest jej pobrać. Do, za chwilę będziemy pewnie już dojeżdżać do pani Sabiny, pani weterynarz. Nasza ulubiona weterynarz. Zajmuje się tak właśnie praktycznie od małego Nalą. Jedynie przy poprzednim miocie mieliśmy mały problem z porodem, dlatego poszliśmy już do specjalisty, który robił, specjalizował się po prostu w tym kierunku. A tak to wszystkie rzeczy robi pani Sabina. No więc mam nadzieję, że dzisiejsze pobranie krwi pójdzie gładko i prosto. Po badaniu powiem Wam, jak było, <laughs> bo chyba nie będę nagrywała, jak pobierają krew Nali. No i wtedy też wytłumaczę mniej więcej, na czym polega to badanie i dlaczego jest robione oraz kiedy będzie następne, ponieważ podejrzewamy, że będzie to jedno z paru albo z kilku. Zobaczymy, jak to się tam ułoży i jak Nala się będzie dostosowywać do nas <laughs> i do naszych planów. Jak to wiadomo, z biologią nigdy dwa plus dwa to nie jest cztery, więc myślę, że się dzisiaj okaże, jak wygląda ta sprawa. To do zobaczenia po wizycie u weterynarza. Jesteśmy już po wizycie u wet- pani weterynarz. Jak to z Nalą bywa, wzięła się, zawzięła. No i krew jej bardzo wolno leciała, ale akurat pani Sabina wie, jak z nią postępować, więc udało jej się pobrać. Teraz czekamy na wyniki. Wyniki będą dzisiaj tam po południu wieczorem. Pani Sabina będzie do nas dzwonić i wtedy uzgodnimy, e, czy będziemy jeździć co drugi dzień, czy szybciej. Niestety to wszystko wypada na moment, E, gdzie pierwszego maja wypada w piątek, więc wszystko będzie zamknięte, laboratoria i w ogóle. Więc mam nadzieję, że albo do piątku, albo w sobotę wszystko się wyjaśni, e, żeby nie było problemu z tym. Żebyśmy mogli w jakiś taki normalny dzień pojechać właśnie, jeszcze nie wiemy dokładnie w które miejsce, w którym miejscu będzie dokładnie samiec. Mamy dwie lokalizacje. No i wtedy będziemy powoli badać i czekać na te wyniki, żeby były już pozytywne i żeby pozwoliły nam wyruszyć na randkę. No, zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. No, ale wszystko się udało. Nala się chyba aż tak bardzo, bardzo nie zestresowała. No, teraz kole-, kolejny, kolejna część tego vloga e, będzie, jak przyjdą wyniki. Myślę, że to będzie jakoś po południu i wtedy będę dawała Wam znać co i jak. No, no i czekamy. Zobaczymy, co się wydarzy dalej. Miałam Wam jeszcze wspomnieć, na czym e, polega badanie progesteronu i dlaczego jest takie ważne. E, ponieważ akurat e, my wybraliśmy samca, e, który jest w znacznej odległości od nas. E, no i nie możemy pojechać e, do niego i siedzieć na przykład tydzień e, w jakimś tam miejscu, czy wynająć nawet jakiś pokój, czy mieszkanie, e, żeby codziennie sprawdzać, czy to już, czy nie już. Niestety to tak nie działa, też za szybko nie, nie można za-, pokryć, więc bada się progesteron i musi być jego odpowiednia wartość, żeby, że jakby ten progesteron ma odpowiednią wartość, to wtedy wiadomo, że w tych dniach trzeba jechać do samca i że po prostu będzie odpowiednia ilość jajeczek i że to będzie już właściwie ten moment do, na zapłodnienie. No więc mam nadzieję, że dzięki tym badaniom uda się to dokładnie określić, ponieważ i tak będziemy musieli w dane miejsce pojechać na dwa dni, więc chcielibyśmy to jak najdokładniej zrobić. I wartości też Wam podam. To myślę, że pani weterynarz Sabina mi też poda te wartości, mniej więcej jak one tam mają wyglądać. I W jakich widełkach należy się zbierać, po prostu jechać. No więc dlatego badamy progesteron, żeby nie jechać w ciemno po prostu i nie koczować w jakimś tam miejscu, w jakimś mieście przez nie wiadomo ile czasu, bo to bez sensu taka sytuacja. Witajcie kochani, dzisiaj jest wtorek z rana. E, niestety wczoraj wyniki progesteronu dostaliśmy dosyć późno, dlatego nie byłam w stanie Wam nagrać, e, o co chodzi i jak, jakie były wyniki i co teraz robimy dalej. Jednak już dzisiaj wszystko nadrabiam. E, wynik Nala miała bardzo niziutki, to było zero przecinek siedemdziesiąt jeden e, nanograma na mililitr. E, żeby e, określić dokładnie, kiedy mamy jechać, to musimy to przemnożyć przez trzy osiemnaście i wtedy uzyskujemy wynik, który nas satysfakcjonuje i który jest dla nas odpowiedni, żeby wiedzieć, kiedy jechać. Po tym przemnożeniu wyszło nam, że to jest dopiero dwa przecinek dwadzieścia sześć nanomola na litr, a musi być między dwadzieścia a dwadzieścia osiem nanomoli na li-, na litr. Więc teraz umówiliśmy się z panią weterynarz na środę. W środę z samego rana pojedziemy, zobaczymy, jaki będzie wynik w środę. Już kombinujemy, jak to zrobić, żeby w sobotę również móc zrobić badania. Już pani weterynarz nam sprawdza, które laboratoria będą otwarte, żeby takie badanie zrobić. No i mam nadzieję, że te wyniki nam dadzą jakąś odpowiedź, w którą <laughs> stronę idziemy i właśnie którego dnia mamy jechać. Jeszcze chciałam dodatkowo Wam sprostować to, co powiedziałam w poprzedniej części, czyli w drugiej, jak już wyszliśmy od weterynarza. Badanie progesteronu jest też po to, żeby wiedzieć dokładny moment, w którym nie tyle jest odpowiednia ilość jajeczek, ale one są odpowiednio dojrzałe, żeby to wszystko funkcjonowało odpowiednio. Dlatego to chciałam jeszcze Wam dopowiedzieć, bo to chodzi o tą dojrzałość oraz żeby to, to krycie było po prostu, nie było kryciem pustym, bo bardzo często zdarzają się krycia puste, ale to jest przez to, że nieumiejętnie dobieramy moment, w którym jedziemy na to krycie. Dlatego mam nadzieję, że to w skrócie Wam przybliżę troszeczkę sytuację. No i myślę, że w następnym vlogu powiem Wam już o następnych wynikach. Może jeszcze jakiś vlog w innej tematyce z życia z Nalu się pojawi, ale to już zobaczymy, jak będzie z czasem, ponieważ praca zdalna jednak troszeczkę czasu pochłania. No i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym vlogu. Cześć!